Butelkę! Śmiejcie się, śmiejcie, a ja spróbuję ten niesamowity żel ze Skittlesami prosto z butelki. Mmm, jakie pyszniutkie. Szkoda, że mam tego tak mało. W dodatku cukierki zostały w środku. Spróbuję sięgnąć jej językiem. No dalej, chodźcie do mnie, proszę. O nie, mój język uschnął. Dziewczyny, zróbcie coś. Ojej, biedactwo, daj pomogę ci. Aj, aj, aj. Jeszcze troszkę. Ups. Auć, moja głowa. To bolało, ale wytrzymałam. Tak przy okazji, Tina, teraz ty. Hurra, bo mi ślinka już cieknie. Jak tu jest dużo żelu. Jest taki pyszny, że wręcz nie mogę się oderwać. Wspaniale. Co? Ręce mi się przykleiły do butelki. No co jest? Oj. Ej, zniszczyłaś moją fryzurę. Szybko zabieraj tę butelkę. Już, już, przepraszam. To wyszło przypadkiem. Chwileczkę, jeszcze troszkę. Ojej, to też nie było specjalnie. O nie, Tina! Co ty zrobiłaś?